Nowy rok jest, ale niektóre stare problemy pozostały. Dotyczy to budżetu miasta, który będzie ponownie głosowany dziesiątego stycznia. Ja chciałem się odnieść do tego, co działo się na ostatniej sesji budżetowej, bo to są rzeczy wysoce kompromitujące. Przede wszystkim tych, którzy próbowali budżet zdewastować. A przy okazji, gdyby się im udało, no to trzeba powiedzieć, że Stalowa Wola naraziłaby się na poważne problemy, pomijając już kwestię ośmieszenia i, i, i utraty wiarygodności przez miasto.
Przepraszam.
Można to tylko przypisać jakiejś takiej, jakiemuś takiemu amokowi przedwyborczemu, bo inaczej tego nie można nazwać, ze strony tych radnych, którzy uważają się za opozycję. Trochę się do tego dołożyli również i, i, radni, i radni z Platformy, ale, ale na szczęście oprzytomnieli w odpowiednim momencie. I teraz no, trzeba, chciałbym, żeby opinia publiczna za Państwa pośrednictwem uświadomiła sobie, co nam tak naprawdę groziło. Te wszystkie podchody pod zabranie pieniędzy z rozbudowy inkubatora to jest przede wszystkim kompletny brak zrozumienia tego, w jakim kierunku miasto powinno zmierzać i czym Stalowa Wola powinna być za te kilkanaście lat i co będzie podstawą jej, jej rozwoju. To jest no, rzecz chyba raczej smutna, że ludzie, którzy zarzucają mi, że nie ma jakichś perspektyw rozwoju, wyraźnych kierunków pokazania, w którym miejscu, w, który, w którą stronę powinien pójść rozwój miasta, robią wszystko, żeby Stalowa Wola nie tyle nawet stała w miejscu, co zaczęła się cofać w swoim rozwoju. Bo tak trzeba traktować próbę odebrania tych pieniędzy z perspektywy rozbudowy inkubatora. To nie jest tak, że w ciągu jednego czy nawet dwóch lat z inkuba-, inkubator będzie placówką, która będzie generować nowe pomysły, nowe idee, ale musi być do tego przygotowana, przygotowany. Natomiast inkubatorowi w dość krótkim okresie czasu udało się już wyinkubować kilka firm i to jest niewątpliwy sukces tego przedsięwzięcia. No ale potrzeba, jak się powiedziało A, powiedziało się B, to trzeba mówić, mówić dalej. I temu ma służyć rozbudowa potencjału inkubatora.
Zabranie tych pieniędzy z rozbudowy inkubatora to może przede wszystkim odebrać nam wiarygodność w staraniach o dofinansowanie jakichkolwiek inwestycji z tych projektów, gdzie są środki unijne. To mogłoby w skrajnym przypadku zaskutkować, zaskutkować tym, że miasto zostałoby w ogóle wykluczone ze starań o przyjmowanie, starań o, o dofinansowanie różnych projektów ze środków, ze środków unijnych. Nie sądzę, żeby to była jakaś tajemna wiedza i ci radni, którzy, którzy głosowali przeciwko temu, no przynajmniej powinni sobie zdawać z tego sprawę, zdawać z tego sprawę, co robią. W tym budżecie na rok przyszły rzeczywiście jest to trudny budżet i nie ma pola manewru, że możemy to lub możemy zamiast, zamiast tego możemy coś innego. I trzeba to zrozumieć. Natomiast no tutaj to już jest próba taka, powiedziałbym, ordynarna, rozpoczynania sobie kampanii wyborczej, bo przez te minione trzy lata ci radni nie wykazali się chociaż jedną inicjatywą, która mogłaby w jakikolwiek stopniu, w jakimkolwiek stopniu rozwijać miasto. No natomiast tutaj w roku wyborczym chcą pokazać, jacy to są dobrzy, dobrzy w rozdawaniu pieniędzy nie swoich. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie i chciałbym uświadomić wszystkim, że żadna z tych poprawek zgłoszonych na tej sesji nie zostanie przeze mnie zrealizowana, bo byłoby to dewastowaniem, jak powiedziałem, budżetu, narażaniem miasta na śmieszność i odbieraniem mu wiarygodności. A na to ciężko pracowaliśmy w minionych latach, żeby Stalowa Wola była postrzegana jako wiarygodny, mocny i solidny partner. Jeżeli, proszę Państwa, chodzi o ten budżet, czy on jest rozwojowy, czy on nie jest rozwojowy. Jeżeli się wydaje osiemdziesiąt milionów złotych na inwestycje, no to trudno mówić o tym, że to nie jest budżet rozwojowy. Przy tym, jeżeli się ma budżet we własnych, jeżeli chodzi o, po, po, po stronie własnych środków, na około dwieście milionów złotych. Ja wcale nie jestem tak bardzo szczęśliwy z wydawania tych osiemdziesięciu milionów na inwestycje, bo robimy to również kosztem zadłużenia. A jak mówiłem i powtarzam, my musimy być przygotowani od strony finansowej do absorbowania kolejnych dużych środków w nadchodzącej perspektywie finansowej z Unii.
I tutaj przede wszystkim musimy mieć zdolność kredytową, ponieważ to są tak duże pieniądze, że my z własnych środków budżetu miasta nie jesteśmy nawet zapełnić w stu procentach swojego wkładu do tych projektów. A idą, a idą pieniądze naprawdę dość duże i teraz trzeba będzie umieć po nie sięgnąć. Umieć i mieć możliwości. No i dlatego trzeba, trzeba się do tego przygotowywać.